Wraz z nastaniem wiosny klienci zielnikowi coraz częściej poszukują preparatów wspierających procesy odchudzania, pobudzających metabolizm czy utrzymanie właściwego poziomu cukru. W ofercie zielnikowej posiadamy bardzo bogatą ofertę takich preparatów. Oparte są one o standaryzowane ekstrakty roślinne, np. z garcinii kambodżi, z zielonej herbaty, z pokrzywy indyjskiej, ale także o aminokwasy bądź kwasy CLA. Preparaty te nie tylko wspierają utrzymanie właściwej masy ciała, ale także właściwy poziom glukozy we krwi, cholesterolu, trójglicerydów. Działają one w sposób łagodny, niedrażniący przewodu pokarmowego oraz nie wywołujących efektu przeczyszczającego. Wybierajcie preparaty, które mają czysty skład i standaryzowane ekstrakty roślinne.